Cześć wszystkim, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zobaczycie niesamowite blizny na ziemskim globie, które powstały w sposób naturalny lub w wyniku działalności człowieka. Zaczynamy! Jedna z największych atrakcji na Morzu Karaibskim każdego dnia przyciąga ogromne ilości turystów z całego świata. Dziura w morzu to nic innego jak lej krasowy o głębokości 124 metrów i szerokości 300. Podczas epoki lodowcowej pełniła funkcję gigantycznej jaskini lodowej. To idealne miejsce dla nurków, którzy mogą w środku podziwiać stalaktyty dochodzące nawet do 15 metrów, jak i przepiękną rafę koralową. Woda jest tam tak czyściutka, że widoczność przekracza nawet 60 metrów. Podczas pływania w podwodnej studni towarzystwa dotrzymuje żarłacz tępogłowy. Mimo że jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych rekinów, jak dotąd wszystkie wycieczki kończyły się szczęśliwie. Odkrywkowa kopalnia diamentów w miejscowości Mirny na Syberii w szczytowym okresie lat 60. wydobywała około 2 ton tego bardzo rzadkiego minerału rocznie. Zysk ze sprzedaży wyceniany był na około 600 milionów dolarów, a największy diament, jaki znaleziono, ważył 68 gramów. Była tak dochodową inwestycją dla ZSRR, że dostęp do miasta dla prywatnych osób był absolutnie niemożliwy. Aktualnie kopalnia jest jedną z najgłębszych dziur, a zarazem blizną w ziemi, do której przyczynił się człowiek w pogoni za zyskiem. Głęboki na ponad 500 metrów dół tworzy własne prądy powietrzne, które zasysają latające nad nią helikoptery, dlatego też lotniczy dostęp tą drogą został zakazany. Mimo że kopalnia odkrywkowa została zamknięta w roku 2001, to tradycyjna kopalnia pod ziemią nadal wydobywa cenny surowiec, zatrudniając przy tym prawie 800 górników. Jedna z największych rur odpływowych świata znajduje się przy zaporze Monticello Dam w Kalifornii Północnej. Jest to zabezpieczenie przed zbyt wysokim poziomem wody w jeziorze. Podczas ostatniego przelania się zbiornika w roku 2006 rurą spływało 1370 metrów sześciennych wody na sekundę. Cała dziura ma głębokość 21 metrów. Jest w kształcie stożka, którego średnica na górze wynosi 21 metrów, a na dole 8,5 metra. Wyjście na przelew jest bardzo dobrze znane osobom, które lubią pojeździć na desce czy na BMX-ie. Ogromna rura służy wtedy jako rampa. Znany jest też przypadek śmierci chłopaka, który podczas przelewania się wody pływał w jeziorze zbyt blisko dziury i zwyczajnie go wessało do środka. Spadając, uderzył głową o betonowy spód, stracił przytomność i się utopił.
Otwór o głębokości prawie 2,5 km powstał w celach naukowych. Używany jest do poszukiwania punktowych źródeł neutrin i zbadania najwyższych energii procesów astrofizycznych. Budowa stacji rozpoczęła się w roku 2004, a zakończyła w roku 2010. Cały detektor umiejscowiony jest na Antarktydzie, miejscu wolnym od źródeł promieniowania. Czujniki optyczne zawieszone są na 86 linach, które wpadają w głąb lodowej dziury. 250 uczonych z całego świata prowadzących tam badania ma nadzieję, że dzięki temu dowiedzą się m.in. skąd pochodzą rozbłyski gamma. Koszt budowy stacji wyniósł 279 milionów dolarów. Pogodowe anomalia potrafią naprawdę zdziałać cuda. W 2010 roku przechodzący nad Ameryką huragan utworzył przy jednym ze skrzyżowań w północnej części Gwatemali gigantyczną dziurę. Mieszkańcy odczuli drżenia ziemi, po których chwilę później zapadła się jezdnia, tworząc dół głęboki na 60 metrów i szeroki na 30. Wielka dziura pochłonęła część budynku, przyczyniła się do śmierci dwóch osób i ewakuacji tysiąca. W 2007 roku podobny lej utworzył się na skutek pęknięcia rury kanalizacyjnej. Ciekawostką może być najgłębszy odwiert na Ziemi, który został zrobiony w latach 70. w północnej części Rosji. Głównym celem Rosjan było wywiercenie najgłębszego otworu na świecie i tak też zrobili. Dziura ma ponad 12 km głębokości i nazywa się SG-3, supergłęboki odwiert kolski. Dzięki niemu naukowcy odkryli m.in. szczątki istot żywych, które żyły na powierzchni naszej planety ponad 2 miliardy lat temu. Dzięki za obejrzenie. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na film, to wysyłajcie na maila, którego macie w opisie pod filmem. Do następnego, trzymajcie się, cześć!